Absolutna świeżynka. Kreatyna Creapure w nowej linii Ultra. Uważany za najlepszy monohydrat kreatyny na świecie, dostępny w całkowicie nowych, autorskich smakach K F D.
Nie można szarżować. Jestem w fazie naprawczej, więc muszę ułańską fantazję trzymać na wodzach. Rozumiecie? Ja zawsze miałem problem z plecami przez to, że mi się szybciej wyłączało przedramię, niż ja czułem plecy. I właśnie Andrzej wymyślił, żebym stosował właśnie w ten sposób chwyt, omijając tym samym aktywowanie przedramion. Siemanko, dzisiaj jesteśmy na prawdziwej siłowni, gdzie są maszyny, gdzie są linki, czyli coś, czego ja zwykle nie robię. Widzieliście w poprzednim planie, e, który rozpisał mi Andrzej, jak się sprawy miały, jak trenowałem. Niedawno dostałem nowy plan od Andrzeja i będę go właśnie tutaj realizował. Wszystko Wam opiszę. Widzieliście, użyłem, użyłem takiej piłeczki. Ona ma na celu znieść tymczasowo ból w moim barku, bo ja się dalej borykam z taką jakby, no nie kontuzją, tylko delikatnym urazem pierścieni, pierścieni rotatora. Widzieliście to na ostatnim odcinku, ale jest o niebo, niebo, niebo lepiej. Ten ból, który był dosyć duży, on już maleje, ponieważ jest fizjoterapia. <coughs> Jest też fizjoterapia w domu, wykonuję pewne ćwiczenia. A tak zaczynam trening, żeby troszeczkę mniej bolało. Ja sobie po prostu delikatnie przemasowuję przedni akton barku, część obojczykową klatki piersiowej, czworoboczny i mięsień nadgrzebieniowy, czyli tam, gdzie mniej więcej jest zlokalizowany ból. Ten mój uraz barku, uraz barku. To, że bolało z przodu, to nie znaczy, że uraz był tu. Uraz był tak naprawdę w okolicach podłopatkowego. Więc rehab, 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 wizyty u fizjo i ten ból jest coraz mniejszy, coraz mniejszy i coraz mniejszy. I wiecie, jak to jest. Przez jakiś czas nie mogłem w ogóle wyciskać, e, robić ciężkich ciągów, bo to dawało popalić. A w zeszłym tygodniu czuję, ok, nie boli. No to robimy wąskie wyciskanie. osiemdziesiąt, sto, sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto czterdzieści, nie boli. sto pięćdziesiąt na cztery pięć powtórzeń zrobiłem na wąsko. No i zabolało. I to był błąd. <laughs> Nie można szarżować. Jestem w fazie naprawczej, więc muszę ułańską fantazję trzymać na wodzach. Rozumiecie?
Napój taki, który piję w trakcie treningu, to jest kreatyna zmieszana z aminokwasami E A A. Dlaczego? Dlatego, że ja na przykład nie mogę stosować za bardzo produktów węglowodanowych, bo u mnie przeładowanie glukozy to jest chwila, moment, ja się czuję źle, są problemy z cukrem. A zawsze miałem z tym problem, ja nie jestem typem węglowodanowym. Ten trening to jest zupełnie coś innego, co do tej pory robiłem, bo ja musiałem najpierw ruszyć te wysokoprogowe jednostki motoryczne, dźwigać, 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 bo dawno nie dźwigałem. I to działa na takiej zasadzie, że jak już się rozbuja troszkę te jednostki motoryczne, to nie trzeba za każdym razem robić, rozumiecie, cztery sześć powtórzeń i dźwigać do pożygu, tylko na przykład jak ja wczoraj miałem trening, gdzie miałem ćwiczenie bazowe na klatkę piersiową, czyli pompki na poręczach olimpijskich z obciążeniem, gdzie robiłem pięć razy pięć z obciążeniem, to dzisiaj nie muszę robić pięć razy pięć. Już wszystkie jednostki motoryczne zostały zrekrutowane, więc dzisiaj mogę zrobić troszeczkę większą objętość i to ma wtedy ręce i nogi. <clears throat> Czyli na przykład pierwszy trening idzie w małej objętości i wysokiej intensywności, a w drugi, drugi trening już jest troszeczkę większa ilość powtórzeń, no nie? Natomiast jeżeli chodzi o klatkę piersiową, używam maszyny typu Hammer z dwóch powodów, bo unikam bolesności barku, a dwa, yy, robimy teraz bardziej dół klatki, więc rozpiętki też są jakby w podchwycie. Słuchajcie, czy czuję progres e, po współpracy z Andrzejem? To teraz powiem Wam tak. A nie jestem osobą, która zagina rzeczywistość. Jest, minęło za, za mało czasu w stosunku do mojego stażu, a ja jestem już bardzo zaawansowany, żeby stwierdzić ogromny progres. No byłbym hipokrytą, gdybym mówił, że jest super, świetnie, że wszystko poszło do przodu, bo z kimkolwiek bym nie pracował, to to wymaga czasu. Rozumiecie? To naprawdę wymaga czasu. Tutaj cuda się nie, nie zrobią w trzy miesiące. Natomiast na pewno są dwie rzeczy, które ja widzę, czyli jest lepsza sprawność organizmu, bo są różnego rodzaju ćwiczenia, które e, angażują po prostu mięśnie głębokie, jakiś renegade, renegade row, jakieś elementy, rozumiecie, strongman i tak dalej. Na pewno kaptur jest e, bardziej zbudowany i na pewno dół klaty, że tak powiem, ta klata bardziej zaczęła wisieć, no bo ją akcentujemy, więc tutaj na pewno jest zauważalna delikatna różnica, ale pamiętajmy, że to wszystko wychodzi dopiero na scenie, a nie w momencie, kiedy jest wysoki body fat. No nie? A kolejna rzecz jest taka, że naprawdę tutaj Andrzej musi doskonale poznać dalej moje ciało. Ja też muszę się w to wczuwać, że tak powiem, chcieć bardzo.
I to dopiero za jakiś czas można powiedzieć na sto procent o jakimś ogromnym czy tam znacznym progresie. Nic się nie dzieje w trzy miesiące. Rozumiecie, o co chodzi? No i po, po wczorajszym ciężkim treningu dzisiaj jest typowa duża objętość i same składanki. Na klatę są serie łączone, na barki jest triset, a jeszcze na najszerszy będzie <coughs> składanka czterech ćwiczeń. Więc trzeba to wszystko przerobić. W przypadku barków i klatki nie, nie robię dużych ciężarów. Minim, maksymalna liczba powtórzeń piętnaście, minimalna osiem. Niżej nie schodzę, dlatego że boli i nie chcę tego znowu popsuć. Jak przestanie boleć, znowu pewnie wejdę na jakieś ciężary, ale powoli czuję, że zaczyna wchodzić tam, gdzie trzeba. Mimo że pompa de facto nie ma przełożenia na hipertrofię, ale jest uczuciem jak najmilej widzianym. Cały grudzień miałem przerwę, miałem luzik. Ja zawsze tak robię. Tyle, że e, powiedziałem sobie jedno, że skoro mam prawdopodobieństwo startu w tym roku, to muszę się bardzo pilnować. Muszę jeść czysto. Nie mogę, rozumiecie, gdzieś tam się za bardzo odpalić z tym żarciem na wakacjach. <clears throat> I jak wyjechałem na wakacje ważąc sto dwadzieścia trzy kilo, tak wróciłem ważąc sto dziewiętnaście. Więc bardzo dobrze, bardzo dobrze. E, jadłem czysto, robiłem dziennie piętnaście dwadzieścia tysięcy kroków, bo byłem na Dominikanie i byłem w Nowym Jorku. I Nowy Jork zrobiłem, że tak powiem, od strony mieszczucha, turysty, a nie, że tak powiem, mainstreamowego wakacjowicza, czyli metro i całym, i cały, no, i, i cały Nowy Jork, powiedzmy sobie, zrobiłem w ten sposób. Zero, że tak powiem, utartych ścieżek, tylko wszystko e, tak, jak to powinno wyglądać, więc widziałem starą część miasta, widziałem cały Manhattan. Jestem zajarany mega tym miastem, mega robi wrażenie to miasto. Byłem też na dwóch siłkach, byłem też na siłce, gdzie trenuje Kai Greene, ale niestety go nie spotkałem. Natomiast są, były takie miejsca, że dosłownie człowiek stoi i zadaje sobie pytanie, czy to, co widzi, to jest naprawdę. Bo robi to lepsze wrażenie niż na filmach, przynajmniej na mnie. Ja się tylko tak śmiałem, że jeszcze brakowało żółwi ninja, żeby wyskoczyły ze studzienki i wtedy by była już naprawdę bajka.
O, o, o. Będę miał chyba najlepszą wyjściową do e, zaczynania e, robienia no, przygotowań do zawodów. Natomiast jeżeli miałbym startować, to raczej jesień, czyli wrzesień, październik, listopad, ewentualnie grudzień. Do tej pory nie mam ochoty. Chcę być jeszcze na plusie kalorycznym. Chcę cały czas poprawiać te plecy. No i myślę, że może w czerwcu, lipcu zacząć redukcję do zawodów. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie to ja po roztrenowaniu jestem trzeci tydzień w treningu, dopiero się rozkręcam. Dopiero będzie więcej kalorii, dopiero będzie więcej supli, dopiero będzie więcej tych drugich supli i będzie, się, będzie zabawa. Za duży jestem na tą maszynę. Obcieram je. No i to jest ta sama zasada treningowa, co do klatki piersiowej. Wczoraj było główne ćwiczenie pompki na, na tych, na kołach olimpijskich na pięć powtórzeń, ale wczoraj też były ciągi na trap barze i wiosłowania sztangą jednorącz. Też na pięć powtórzeń duże klamoty. Więc jednostki motoryczne, wysokoprogowe, zrekrutowane. I dzisiaj jest dobitka, rozumiemy. One już są rozkręcone, nie trzeba wiele, nie trzeba dużo dźwigać w następnym treningu, pod warunkiem, że on jest na te, na te same partie. Więc widzicie, jak wygląda dzisiaj trening pleców. Jest duża objętość i jest składanka z czterech ćwiczeń. I będę schodził dwanaście, dziesięć, osiem, sześć i znowu dwanaście. Koniec. Używam ósemek naszych K F D po to, że ja zawsze miałem problem z plecami przez to, że mi się szybciej wyłączało przedramię niż ja czułem plecy. I właśnie Andrzej wymyślił, żebym stosował właśnie w ten sposób chwyt, omijając tym samym aktywowanie przedramion. Dzięki temu ja nareszcie czuję, że te plecy chodzą, bo czy ja robiłem zwykłymi paskami, czy nie, to za każdym razem przedramię, rozumiecie, łokieć golfisty, kurwa, łokieć tenisisty, co chwilę spompowane to przedramię, a plecy nieruszone. I teraz ja jestem wolny od skupiania się na przytrzymaniu ciężaru i mogę w końcu sobie e, czuć i pracować tymi plecami. Świetny patent, polecam.
Ta objętość zabija, ale w ten inny sposób. Czuję się, jakbym zrobił taką ciężką serię przysiadów na dwadzieścia powtórzeń. Po prostu tlen odcina. Nie ma jakiejś ekstremalnej pompy i tak dalej. Ale ja wiem, że to będzie działać. Że to będzie się po prostu na siebie nakładać. O, ale ja zdecydowanie wolę trenować w okolicach pięciu powtórzeń, sześciu, niż robić takie składanki jak, jak ta. Widzieliście chyba najbardziej kulturystyczną wersję moich treningów, bo każdy jest inny, na więcej, mniej powtórzeń. To cały czas powoduje, że mi się chce trenować, chce mi się chodzić na siłownię, bo coś się dzieje, są różne ćwiczenia, różne miksy, różne składanki, trochę dźwigania. I to jest fajne, bo nie ma tej monotonii. Bo ja lubię przychodzić na, na siłownię dla fanu i pokazywać wam cały czas, już któryś rok z rzędu, że to jest po prostu bardzo przyjemna sprawa. Jeżeli będziecie mieli więcej pytań, to zadawajcie je pod wideo. Jeżeli będziecie chcieli więcej filmików ze mną, to też o tym piszcie. Mam nadzieję, że przypadłem wam do gustu po raz kolejny. Jeżeli nie, to trudno. Zupą pomidorową nie jestem. Ja się nie mogę doczekać nagrań kolejnego treningu, bo będzie coraz lepsza forma. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał, dawajcie serduszka, wspierajcie nas, bo od wielu, wielu lat robimy to dla was. Łapy nie ma.
K F D, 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 K F D.